I wiecie, no te 2000 miesięcznie z donate'ów, no jest zajebiste, nie? Bo sobie, wiecie, co za 2000 mogę zrobić? Mogę iść na kurwy, <laughs> mogę iść na jakąś fajną imprezę albo coś. Ale z drugiej strony ja właśnie przez to, że tyle hajsu z tych streamów zarabiałem, tak szczerze, to no, jak ja nie narzekam na to, to jest zajebiste dostawać pieniądze, ale trochę czułem jakieś zobowiązanie, do tego, że muszę jakiś być. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Po prostu, że muszę jakiś być. Nie no, można mieć dziewczynę i chodzić na kurwy, tylko tak, żeby o tym nie wiedziała. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję oczywiście, żartuję, nie róbcie tak. Ale wiecie, o co chodzi? Ej, nie jest za głośna muzyka, słyszycie? Słyszycie? Słyszycie muzykę, czy nie? Jest git wszystko. Także słuchajcie. <laughs> O Jezu, przepraszam, ja nie powinienem takich rzeczy mówić na streamie. Mam nadzieję, że nikt tego nie szotował. Ale wiecie, o co chodzi. Tylko sobie podgłośnię trochę muzykę. Czekajcie. Ej, bo ktoś do mnie napisał. Czekajcie chwilę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, zajebiście. Ej, czekajcie, bo ja się napiszę. Dobra. <clears throat> O kurwa. <laughs> Tip and donation splajtowało? Dobra. No co z tym zrobicie? Ale słuchajcie, widzowie, powiem wam jedną rzecz. Jakby... Kurwa! Przepraszam, kochani, przepraszam. Ja tylko wyjdę z tym Soniciem, dobra? O. Kochani widzowie, właśnie chciałem powiedzieć jedną rzecz. Odpalę sobie tylko tego. Wodymku, bo zacząłem jakieś leki brać i wpierdalam się w kolejny nałóg i masz może radę, jak wyjść z nałogu? Mordo, powiem wam tak, powiem wam jedną rzecz. Z nałogami to jest tak, że ludzie się wpierdalają w nałogi, dlatego, bo chcą sobie coś zastąpić. No umówmy się, ja sam jestem uzależniony od wielu rzeczy, widzowie. Ja jestem ostatnią osobą, z której powinniście brać przykład. Ja nie potrafię w niczym się suwerennie utrzymać. Jestem totalnie najgorszy w tym wszystkim. Ale jakbym miał dać ci jakąś radę, stary, to w sensie, to będzie takie coachowe, ja nienawidzę w ogóle coachów, bo z coachami mam taki problem, że ojciec mojej byłej był coachem i on był totalnie pierdolnięty na łeb, on miał jakieś książki z drugiej, wiecie, z drugiej tej wielkiej wojny, jakieś pojebane rzeczy motywacyjne, psychologiczne, plakaty na ścianie. Jak ja do Patrycji przychodziłem, jak miałem 16 lat, To ja miałem takie, kurwa, no niesmaczne to jest, nie? Ja nie chcę ci dawać żadnych rad, stary, w stylu znajdź sobie jakąś fajną dupę albo chłopa, znajdź sobie zajawę i bo ja wiem, jak to jest, stary. Ja wstaję rano z łóżka i czuję cholerne zimno, mimo tego, że nie chcę go czuć. Rozumiesz, o co chodzi, wariacie? Więc wydaje mi się, że jestem ostatnią osobą, która powinna cię pouczać w czymkolwiek, bo ja jestem chujowy. W sensie, wiesz co, wydaje mi się, że jestem bardzo mądrym człowiekiem, ale jednocześnie jestem strasznie głupi. Dlatego nie powinienem ci dawać żadnych rad. Z kim mieszkasz, vodym? Ja mieszkam z Yoshihito Majosze, z Szymkiem Minecraft, z Amboxalem, z Kamilkiem Montażystą i z Łukaszem, który jest zajebistym fotografem i mieszka z nami jeszcze wujek całej rodziny. Ale powiem wam jedno, mi się w chuj dobrze żyje, od kiedy mieszkam sobie z ziomami, w sensie wiecie, bo jak ja mieszkałem w Tarnowie, to ja wstawałem sobie na przykład, nie wiem, o 15, robiłem streama, zarabiałem sobie hajs z tych streamów, no i potem miałem takie, kurwa mać, no moje życie jest puste, nie? Nie miałem w ogóle do kogo wychodzić, a jak już wychodziłem do takich ziomków, to tylko do takich typowych, no może nie, no był kuzyn, był Zachim, ale prócz nich, no to w kurwę było tam patusów po prostu i wychodziłem często, żeby coś porobić, nie? Ale wewnątrz duszy czułem taką przejebaną pustkę, widzowie, rozumiecie, o co chodzi? No i pamiętam, że miałem taką sytuację, że mama do mnie przychodzi i mówi: Piotrek, może sobie do jakiejś pracy normalnej pójdziesz, bo mimo tego, że tam z internetu zarabiałem, to wiecie, dzień miałem zdezorganizowany, w szkole zawsze miałem tak, że wiecie, ja się nic nie uczyłem i tak miałem zajebiste oceny. I nie miałem po prostu co robić całe dnie, a pieniądze i tak miałem, nie? Więc stwierdziłem, że chuj, pójdę sobie do pracy, poszedłem do pracy w call center za 12 zł na godzinę. Mimo tego, że wiecie, ja już tam zarabiałem. I słuchajcie, kurwa, miałem taką sytuację w call center, że jak tam poszedłem i się zatrudniłem, to trzeba było robić 80 godzin miesięcznie, a ja robiłem, kurwa, 4 godziny <laughs> miesięcznie. I gość, po prostu mój przełożony, w sensie na początku wiadomo, zrobiłem ich tam z 10 z 15, zajebisty wynik, dostałem nawet ten pochwałę dyrektora za to, że sprzedaję dobrze odkurzacze babciom. No i kurwa, ten dyrektor mój mówi, menadżer, że Piotrek, jakby na chuj ty się tu w ogóle zatrudniłeś, jak ty przychodzisz na 4 godziny w miesiącu, ciebie praktycznie w ogóle nie ma, nie chcę cię zwalniać, bo robisz zajebisty wynik, ale po co? A ja mu mówię, bo matka mi każe, proszę pana, ja mam kanał anime, ja streama włączam i mi dzieci 5 stów wysyłają. On takie, kurwa, wkurwił się. <laughs> Nie no, bucem wtedy byłem, widzowie, ja miałem 18 lat i się śmiałem w chuj, kurwa. <laughs> Zajebiste to było, serio, kocham moje życie w chuj. Serio, w chuj was kocham, widzowie, dziękuję, że mogłem tak zarabiać. A teraz to mam tak, że mam sklep i też nie muszę nic <laughs> robić, bo sprzeda się, nie wiem, 300 koszulek. Ale nie no, żartuję, koło tego sklepu to dużo trzeba robić, widzowie, w chuj dużo trzeba robić właśnie.
Dlatego teraz już nie mam tak, że wiecie, <laughs> że śpię czy coś, bo mam naprawdę ciężkie życie. Przejebane. Ciężko jest, kurwa. Ciężko, kurwa. Był desperadosik? No właśnie nie był, mam redukcję już kaloryczną, trzeci dzień, to chyba najdłużej od kiedy miałem od dłuższego czasu, ale wiecie, o co chodzi. Vodym, pójdziemy kiedyś razem na kurwę? Nie, nie róbcie takich rzeczy, widzowie, nie. Nie róbcie tak. Ja wam powiem, widzowie, zamiast sobie wmawiać takie rzeczy, to wiecie, co możecie zrobić? Znajdźcie sobie dziewczynę, którą pokochacie, ale tak pokochacie od serca. Rozumiecie? Od serca. Czy twoja mamusia ma coś z Loli Paradise? Tak. Ja stwierdziłem, mogę wam coś, widzowie, powiedzieć, ja stwierdziłem, że każda osoba, która mi kiedykolwiek pomogła, jeżeli będę miał na to pieniądze, to będzie dostawała ode mnie ciuchy za darmo. I na przykład Johnemu wysłałem, Adiemu Reklezowi wysłałem koszulkę Homsika, Meferowi, jego dziewczynie wysłałem, bo po prostu stwierdziłem, że kurwa, te wszystkie osoby, wiecie, to i tak nie jest dużo, po prostu gest, nie? Ale stwierdziłem, że oni mi tak kiedyś w chuj pomogli psychicznie, że byłbym kurwą, jakbym mnie wysłał. No i co, no póki się będzie fajnie sprzedawać, to chciałbym wszystkim bliskim osobom coś tam dać, bo wiadomo, to nie jest coś dużego i tak dalej, ale myślę, że to jest gest od serca, bo jak wam mówię, ja jestem w kurwę wrażliwym i empatycznym człowiekiem. Piłeś żubra z smutnym Johnem? <laughs> Powiem wam lepszą historię. My ze smutnym Johnem, jak byliśmy w Warszawie, to mieliśmy taką sytuację, że poszliśmy pić harnasie o drugiej... W sensie nie, <laughs> to było inaczej, słuchajcie. Byłem ja, smutny Johnny, Matt Colen, Łukasz i już nie pamiętam kto, pamiętam, że było nas czterech. A jeszcze był FX, no i słuchajcie, siedzimy sobie w piątkę na apartamencie i Matt Cullen z FX-em tacy już podpici, czy po kebaby pójdziemy? Ja mówię, że no dobra, pójdziemy. <laughs> Wzięliśmy pieniądze od Dominiki, bo mi i smutnemu Johnemu, słuchajcie, moja mamka wtedy dała mi do Warszawy 400 złotych. Rozpierdoliłem wszystko w 2 dni, nie pamiętam, poszedłem, zamówiłem sobie Uber Eatsa, sushi kupiłem i już po prostu pieniędzy nie miałem. No i była taka sytuacja, że już po prostu hajsu nie było. No i ja tak do Matkolen mówię, że Dominika, pożycz mi tam parę złotych, nie? I wyszło tak, że chyba 5 stów od niej pożyczyłem, <laughs> bo po prostu tak na bieżąco pożyczałem, rozumiecie, o co chodzi. No i ona tak mówi, że dobra, macie tu na kebaba ze smutnym Johnny. Wyszliśmy o 23 i wróciliśmy o 4 rano z torbą pełną harnasi. Kurwa, już nie pamiętam nawet, jak wróciliśmy. Johnny mi opowiadał, że ktoś tam bełtał po prostu w krzakach. Ja tak myślę, <laughs> ja pierdolę, nie? Ajajaj, no ciężka historia była. No i pamiętam tylko to, że nie pamiętam kto, ale ktoś na V, kończący się na Odym, powiedział, że musi bełta puścić, żeby Arnolda jeszcze wypić jednego. Ale byłem głupi, widzowie. Głupi byłem, głupi i młody byłem.
Vodym, czy warto zawierać znajomości przez neta z ludźmi? Oczywiście, że warto. Ja wam powiem, że największych Aha, i wtedy powstała piosenka Młody Patus. Ej, słuchajcie, jak ktoś nie zna Młodego Patusa, to Młody Patus to jest real historia. To jest real historia, to się zdarzyło naprawdę, serio, już wam puszczę, słuchajcie tego.
Jak zeruję dzika, to wychodzę poza ramy. Ej no, kumpel, chyba pomyliłeś bramy. Daj no portfel i pin, to się ładnie pożegnamy. Ja będę zadowolony, a ty wyjdziesz.
To jest real historia, widzowie. To jest real historia, to się serio działo, kurwa, jak byliśmy ze smutnym Johnem w Warszawie, że jakiś gość się do nas przypruł, już nie pamiętam kto, ale się pruł do nas i nagraliśmy patusiarski, kurwa, rap. I to jest najlepsze. No, widzowie, nie no, powiem wam, że właśnie znajomości przez internet to są najlepsze znajomości. Ja nie mam lepszych znajomych niż przez neta. Smutny Johnny mieszka daleko od ciebie? Ta, mieszka daleko. Smutny Johnny mieszka, stary, Mieszka w Gdańsku, ja mieszkam w Warszawie. Chcesz śliniak? Ja w ogóle w chuj pluję, przepraszam, jak kogoś to denerwuje. Strasznie pluję. Ostatnio w ogóle zauważyłem, mam chyba problemy ze szczęką. Hej, przystojniaku, mam pytanie, czy jest opcja wysłania projektu do ubrań w twoim sklepie? Nie no stary, nie ma raczej możliwości, bo my za projekt Angel Dusta zapłaciliśmy no dużo kasy, nie? Babka dostała ponad 1000 zł za dwa projekty, więc nie chciałbym tego udostępniać, bo wiesz, dla mnie 1000 zł to jest w chuj pieniędzy, stary, serio. I wiesz, jakby mógłbym powiedzieć sobie, że o, teraz jestem altruistą i ci wyślę projekt, ale nie zrobię tego, bo nie jestem altruistą. <laughs> Jak kocham pieniądze, ja bym mógł pieniądze na pieski dawać. Wiesz, o co chodzi? Ja mam ostatnio szczęskościk, tak przez kilka dni mnie zęby bolą i psycha siada. No ja mam właśnie to samo, stary. Wierzysz w miłość na odległość przez internet? Widzowie, wy nie wierzcie w miłość czy przyjaźń przez internet, tylko spróbujcie, kurwa. Ja wam powiem, jaki jest problem większości matek w Polsce. Bo matki w Polsce sobie myślą tak. O, powiem mojemu dziecku, że nie ma czegoś takiego jak miłość przez internet. One wam to mówią, kurwa, dlatego, że po prostu nie chcą, żebyście mieli miłość przez internet. Wy się nauczcie swoim mózgiem kierować. Spróbujcie sobie wejść w taką relację, najwyżej się spierdoli i chuj. Jak się nie spierdoli, to się nigdy nie nauczycie, widzowie. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Musicie próbować po prostu. I słuchajcie, ja wam powiem tak. Ja sobie psychę wykształtowałem, bo mi kiedyś psycha siadała. Często, naprawdę. Często mi psycha siadała, ale już mi psycha nie siada. Tak, tylko że ja sobie to wypracowałem, bo zanim Zanim mi psycha przestała siadać, to ja musiałem dużo razy się wypierdolić na ryj, serio widzowie. Ja miałem i fałszywych przyjaciół, i normalnych przyjaciół, i ja byłem fałszywy, rozumiecie, o co chodzi, nie? Dlatego po prostu potrzebujecie czasu, próbujcie, próbujcie. Wodyś, jak sobie znaleźć jakąś taką fajną paczkę znajomych nie patusów. Moi najlepsi przyjaciele to zawsze byli patusy. Na przykład Mefer, Mateusz Mefer Wróblewski, Smutny Johnny. To jest jebana patologia, ale ich kocham. Kamilek montażysta nie jest patusem, też go kocham, ale kurwa ma coś w sobie patusa, rozumiecie, o co chodzi. To są osoby, Marcelin Borończyk, Pain MB, Stick XR, to też są patusy czasem. Widzowie, prawda jest taka, że każdy z nas ma w sobie kawałek patusa, rozumiecie? Każdy z nas ma swojego patusa. I ja mam patusa w sobie i wy macie w sobie patusa. Tylko macie go nieodkrytego, kurwa, jeszcze po prostu. Widzowie, bo prawda jest taka, że jakbyście, nie wiem, jakbyście poszli sobie na przykład, daję sytuację potencjalną. Idę sobie na przykład z ziomem na jakiś napój energetyczny i go zerujemy i jest wajbik patusiarski, to dlaczego mamy nie być patusami? <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie? Rozumiecie, widzowie? Wodymko, powiesz tą historię na 400 koszulek koledze z Facebooka? Ja już nie pamiętam, stary. Po prostu nie pamiętam, jak to było. Ale właśnie pamiętam, jak moja mama raz mi powiedziała, że jestem patologiczny, ale w chuj inteligentny. Wtedy powiedziałem: mamo, ja nie jestem patologiczny, a po prostu jestem sobą, <laughs> kurwa. Czyli mogę być patologiczny, wiem, o co chodzi, nie? Także wiecie. No i słuchajcie, ja wam powiem, że ja jestem patusem dziecko ulicy w Ortalionce. Widzowie, <clears throat> oj brachu, moja psycha już fikołka wali. Generalnie jestem strasznie zakompleksionym i fałszywym śmieciem, ale powiem ci, że uwielbiam ten typ mojego życia. Czy coś jest ze mną nie tak? Ja mam to samo, stary, tylko właśnie wiecie co? Ja wam powiem tak. Ja zawsze jak się wstawię, to ja mam takie refleksje na temat życia. Kurwa, kogo ja najczęściej okłamuję? I wiecie, co wtedy wychodzi? Że ja najczęściej okłamuję, kurwa, sam siebie. Że jestem fałszywy, ale tylko do siebie, bo do ziomów jestem real, nie? I trill. Ale do siebie jestem fałszywy i zakłamany. No i słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, kiedy włączysz donaty. Nie chcę, włączę na następnym streamie, dobra? Bo na razie nie wiem nawet, na czym mogę je włączyć. A miałem skończyć historię z donatami. No i właśnie jakby z tych donate'ów, wiecie, fajny hajsik i w ogóle zawsze był, ale ja wtedy mam coś takiego, że ja kurwa presję zaczynam czuć, że ja muszę być jakiś śmieszny i tak dalej, a ja lubię sobie streama odpalić i po prostu gadać na czacie. Pobrałem sobie specjalnie Genshin Impact dzisiaj, żeby grać na następnych streamach już nie w tego Sonika i z wami rozmawiać, nie? Odpalę te donajciki na następnym, ale muszę sobie jakąś psychę wyrobić, żeby nie czuć presji i zobowiązania, rozumiecie, o co chodzi, nie? Wiecie, o co chodzi, wariaty?
Co to w ogóle znaczy patus? Kiedyś myślałem, że to ziomek, co napierdala wódę. Mordo, każdy interpretuje bycie patusem na swój sposób. Dla mnie patus to jest po prostu chłopaczyna z zasadami. <laughs> Nie no, nie wiem, stary, no mów sobie co chcesz. Ja po prostu uważam, że jakby ja sobie wymyśliłem skalę bycia patusem. I u mnie każdy mój ziomek ma coś sobie z patusa, rozumiecie? Jak po prostu wiecie jakiś temat fajny, czy coś się zacznie dziać, to każdy jest trochę patusem. <clears throat> Opowiedz historię, jak mieszkałeś w Tarnowie. Nie chcę opowiadać historii, jak mieszkałem w Tarnowie, bo kurwa, źle wspominam ten okres bardzo. Teraz mieszkam w Wawie, jest bardzo fajnie. Mam Szymka Minecraft i tych chłopaków typu Yoshihito, Wakabaya Hoshe, legendarny miecz japoński. Fajne chłopaki, tu mi się dobrze mieszka. A Tarnów nie lubię, kurwa, do tego wracać. Wiecie dlaczego? Bo ja byłem wtedy w chuj smutny. I pamiętam, że miałem tam dziewczynę kiedyś, Patrycja się nazywała. Co jej stary był coachem, nie? Wiecie, o co chodzi? Naprawdę coachem, książki pisał. No i on był taki kurwa przyjebany i mi też na psychę wchodził. Ja nie dlatego nie lubię coachów. Ja nie lubię po prostu coachów. Czemu nie ma odcinków vodym? Bo nie mam pomysłu na razie żadnego. W sensie w tą sobotę już będzie fajny odcinek, ale nie miałem... Szczerze powiem wam tak. Powiem wam szczerze, czemu nie było odcinków. Bo mi się kurwa po prostu nie chciało, jak się do Wawy przeprowadziłem. Jak ja się do Warszawy przeprowadziłem, to doświadczyłem czegoś, czego całe życie nie miałem. Czyli po prostu ciągły kontakt z ziomkami, do których musiałem przyjeżdżać. Widzowie, jak ja miałem 17 lat i przyjeżdżałem do Warszawy się z ziomami spotkać, to ja przyjeżdżałem tutaj, ja brałem od mamy 400 polskich złotych na bilet i ja musiałem wracać po 2 dniach. A jak ja się tu przeprowadziłem, to po prostu doświadczyłem ziomków na co dzień i przez 3 miesiące tak naprawdę wolałem się z nimi spotykać, poświęcać czas na loli, robić jakieś rzeczy, czy nawet gadać na Discordzie i po prostu się cieszyć życiem, niż pracować. Szczerze mówiąc, to nie było tak, że ja miałem jakiś problem, kurwa, po prostu zajebiście się, kurwa, mać bawiłem, rozumiecie, widzowie, o co chodzi. I teraz wiadomo, wrócę do wrzucania odcinków regularnie i to za niedługo, dlatego, bo chcę to robić, ale wcześniej nie chciałem i nie chciałbym tego robić nigdy na siłę, rozumiecie, o co chodzi? Nigdy nie chciałbym na siłę robić, a już mam dużo zajebistych pomysłów, więc wszystko się zgadza. W co jesteś ubrany? Mam teraz long sleeve'a, stary, z Guns N' Roses i spodnie z Nike. Pozdro, ale takie zajebiste. Vodym, to ogólnie rysuj sobie coś, jeżeli byłaby taka opcja, a ja nie umiem rysować, mordo, serio, nie potrafię rysować, nie chciałbym tego robić. Ale słuchajcie, no ja teraz też jestem na deficycie, Bez kitu, gadasz tak szybko, jak zapierdalasz z tym Soniciem. Serio? Jezu, to przepraszam, będę mówił troszeczkę wolniej. Czekajcie, trochę zwolnieję. Dobra. Czy możesz doradzić, jak dobrze podzielić czas podczas rozmowy na analizę wypowiedzi podczas dialogu z drugą osobą? Aha, czyli chodzi ci po prostu o to, jak analizować sobie ludzi. Ja wam powiem, widzowie, tak. Ja myślę, że mam jedną zajebistą zaletę i tą moją zaletą jest to, że ja mam taką umiejętność, że ja wiem, co ludzie chcą usłyszeć. I no, skurwysyństwo trochę to jest, ale ja często mówię to, co ludzie chcą usłyszeć, żeby po prostu coś uzyskać, nie? Często to mówię. To jest chujowe, ale wszyscy o tym moi znajomi wiedzą, nie? No skoro mówię o tym na streamie, to też wy to wiecie. I wydaje mi się, że to wszystko dzięki temu, że obejrzałem dużo psychologicznych anime, jak na przykład One Outs. Jak ja, widzowie, obejrzałem sobie One Outsa i Death Note'a, to ja sobie pomyślałem, kurwa, widzowie, ja chcę być taki jak gość z Death Note'a, czyli chcę być 200 IQ skurwysynem, chcę mieć dużo pieniędzy, chcę sobie jeździć po świecie, wydawać pieniądze na jakieś pierdoły typu, nie wiem, kurwa, widzowie, nie wiem, cokolwiek, chciałbym sobie kupić, chciałbym zostać rolnikiem, to sobie kupię kiedyś rolnictwo, rozumiecie, o co chodzi, jak będę miał pieniądze. I to był mój cel życiowy i ja się strasznie psychologią interesowałem, serio. Dla mnie psychologia to jest takie top 10 najważniejszych rzeczy w życiu, żeby się nauczyć, rozumiecie, o co chodzi, nie? Coloring Pixels sobie pobierz. Nie chcę, stary, tego robić, nie chcę rysować. Ciągnik, no mój dziadek był rolnikiem, tylko że mu się kręgosłup spierdolił w wieku 60 lat. I w ogóle z moim dziadkiem jest taka ciekawa historia, że on moją babcię zdradzał, w sensie on na kurwy chodził co chwilę, nie? Mój dziadek, dziadek Edward, od strony, nie, dobra, nie mówię o kotku, od strony, żeby nie wyszło, ale miałem dziadka, co co chwilę na kurwy chodził i właśnie on miał problemy z kręgosłupem po prostu. I pamiętam taką sytuację, że właśnie babcia taka zapłakana i w ogóle on z tych kurw wraca, jak byłem mały, ale już nie żyje dziadek, nie? Ale śmieszne, śmieszne było. Vodym, to prawda, że czynisz bez... Nie pisz takich rzeczy, mordo. Masz jakieś anime, gdzie chłopca żyje, gdzieś ma problemy i nagle traci wszystko i sobie jakoś radzi? Nie, teraz nie mogę sobie przypomnieć, ale możesz mi napisać, jak takie znajdziesz. Możecie mi wysłać na Instagramie na Wodymie, serio. Ej, widzowie, jak komuś się chce, to zapraszam na mojego Instagrama i powysyłajcie mi jakieś fajne anime, gdzie chłopak z depresją inteligentny musi sobie radzić w życiu. Kiedy stream z Johnem? Mam nadzieję, że jak najwcześniej. Mateusz jest zapracowany, on teraz dużo pracuje, jest pracocholikiem. I nie, no wiecie, jak z Johnem gadam, to wolę sobie z nim pogadać tak prywatnie, a nie na streamku, ale zaproszę go na pewno na streamie, bo zajebiste były. My z Johnem to się dogadywaliśmy jak Edward i Erwik, rozumiecie, o co chodzi, nie? <clears throat> Jakim prawem ty mi się na głównej wyświetliłeś? Nie wiem, może dlatego, że jestem piękny. Jestem młody, piękny, uroczy, trochę ulany, ale YouTube to zauważył, rozumiesz, o co chodzi, nie? Vodym, na co zwracać uwagę podczas dialogu, aby łatwo wykryć, czy ktoś tobą próbuje manipulować? Wiecie co, ja wam powiem, że ja bym się na waszym miejscu zawsze słuchał intuicji. Serio, intuicja to jest kurwa, ja całe życie polegam na intuicji totalnie, w sensie jakby ja mam coś takiego, wydaje mi się, że po mojej mamie, bo moja mama jest w kurwę inteligentna, w sensie ona, wiecie, ona ma stwierdzono, że ma ponad tam 130 IQ, bo robiła sobie te testy do mensy. I wiecie, mam taką w chuj inteligentną mamę, taką w kurwę inteligentną, nie? Mój stary był trochę głupszy, ale nadal był w chuj mądry, nie? I wiecie, no jakby jak moja mama jest bardzo inteligentną kobietą i mój tata był ponadprzeciętnie inteligentny, no to wiecie, no koniec końców ja też musiałem się urodzić w miarę inteligentny. Wiecie, nie będąc skromnym, tylko tak w miarę obiektywnie. Nie mówię, że jestem jakiś zajebisty, tylko że po prostu widzę po prostu, jak jest w moim życiu, nie? I ja mam coś takiego, że jak z kimś rozmawiam albo prowadzę dialog, to po prostu... Kurwa, myślałem, że mi się komputer zjebał. To po prostu czuję tak intuicyjnie, jak mam się zachowywać, żeby coś uzyskać. Rozumiecie, o co chodzi? Ja to mam po prostu u siebie. U siebie po prostu, rozumiecie, o co chodzi? I co dalej z tym dziadkiem? No nic, no na kurwy chodził. No i umarł, nie? Rolnikiem był, ciągnikiem sobie chodził. On nie zarabiał dużo, on zarabiał tam nie wiem ile, z 2-3 tysiące złotych. Babcia w sumie zarabiała więcej od niego. Szczęśliwy był. Chodził sobie na te... Rozumiecie, o co chodzi, nie? Po prostu, kurwa, był szczęśliwy. Ale na przykład ja mam tak, że ja nie wiem, czy byłbym szczęśliwy, żyjąc takim życiem. Ja wolę, widzowie, być w jednej stałej relacji, kochać, ale właśnie wiecie co, bo ja z jednej strony lubię, ale z drugiej strony mam tak, że ja muszę mieć adrenalinę w życiu, serio. Ja w ogóle nie mogę. Ja muszę mieć adrenalinę, u mnie się musi coś dziać, muszą być mocne bodźce, bo jak ich nie mam, to mi ciężko. Wodymku mój kochany, ale każdy człowiek wie, co musi zrobić, aby uzyskać dany cel. Czy ja wiem, czy tak każdy chce? Zauważcie, że jak dążycie do jakiegoś celu, na przykład, nie wiem, jest Mati 306, nie? Mamy Matiego 306 na czacie i Mati 306 sobie ubzdurał w głowie, że on by chciał na przykład mieć, no nie wiem, no... Kurwa, nie wiem, co byś mógł mieć, Mati 306. O, że chciałby na przykład sobie kupić apartament w Warszawie za 400 tysięcy, nie? I Mati wie, co musi zrobić. Mati musi założyć sklep z kubkami anime i zacząć je sprzedawać na przykład z marżą 10 zł. Sprzeda sobie 1000 kubków i zarobi 10, zarobi sobie 100 tysięcy, nie?
Obrotu zrobi. No i wiecie, sprzeda w chuj tych kubków, kupi sobie to mieszkanie. No i kurwa, rozumiecie, ale to tylko tak brzmi zajebiście, rozumiecie, o co chodzi? To tylko brzmi zajebiście, bo podczas jak będziecie sprzedawać, jak będziecie widzowie sprzedawać te kubki, rozumiecie? No, 10 tysięcy, ja nie wiem, ja z matematyki jestem chujowy. Jak będziecie sprzedawać te kubki konsekwentnie, to wiecie, co zrobicie? Zapomniałeś odjąć podatek i tak dalej. No, to ja mówię, że to jest obrót, do tego jeszcze podatek dochodowy, podatek VAT, ubezpieczenie zdrowotne. Ja widzowie nie chcę was zasmucać, jak wygląda prowadzenie firmy w tym kraju. Jebać to, nie? I chodzi o to, że my widzimy tylko te 100 tysięcy, które Mati 306 zarobi na tych kubkach. I sobie myślimy, kurwa, ale ten Mati 306 jest zajebisty. Ale widzowie, wy nie patrzycie na to, że w drodze po ten apartament dziadek Matiego 306 chodził na kurwy i był rolnikiem, babcię zostawił, przyjaciele się od niego odwrócili, bo zaczął zarabiać hajs, popadł w depresję, w nałogi, zaczął po prostu kompulsywnie wpierdalać różne fast foody i stał się po prostu osobą, której nigdy nie chciał się stać. I stał się jeszcze socjopatą. Widzowie, wy tego nie widzicie, a Mati 306 to widzi. Mati 306 to widzi. Jakby dążę do tego, kurwa, że wiecie, z jednej strony mamy ten cel, ale z drugiej strony Mati 306 popadł w depresję, dziadek go zostawił, babcia płacze, wchodzisz do babci, popadasz jeszcze większą depresję, rozumiecie, o co chodzi, nie? Wodymku, mogę wziąć ślub z twoim głosikiem? Błagam, to moje marzenie. A da się wziąć ślub z głosem? Nie wiem. Na jakim profilu byłeś w szkole średniej czy coś? Zależy, bo przez chwilę byłem na Humanie, przez chwilę byłem w technikum, przez chwilę byłem na różnych profilach. Ja ze szkołą miałem taki problem, że jak ja chodziłem do na przykład liceum, to ja sobie wolałem kursy porobić, bo w technikum miałem tam jeszcze, nie? I robiłem kursy z Unii i różne głupie rzeczy. Wodymku kochany, słucham cię od chwili, tak uważam, że psychologia jest mega ważna i to każdy człowiek powinien wiedzieć chociaż 50% co taki psycholog, bo bez tego ciężko w życiu. Właśnie ja mam problem z psychologią taki i z psycholożkami, szczególnie z laskami, które chodzą na profil psychologiczny, że ja kiedyś poznałem taką Ankę. Ona studentką psychologii była, nie? I ona jakaś totalnie pierdolnięta, zaczęła mi po prostu na banie wjeżdżać i mi zarzucać, że ja mam jakieś problemy ze sobą. Ja mówię, dziewczyno, no przecież każdy ma ze sobą kurczaczki pieczone jakieś problemy, no co ty mi tutaj pierdolisz? Ona do mnie, że no, bo ty tyle jesz, bo masz problem z kompulsywnym jedzeniem. Ja mówię, kobieto, ja po prostu lubię wpierdalać i to tyle. Jakby nie trzeba każdego zachowania interpretować na jakiś milion sposobów i analizować, bo ja po prostu lubię jeść. Ja lubię zjeść dobre jedzenie. Jak chcesz, masz tu pizzę, zjedz ją razem. Rozumiecie, o co chodzi, nie? A potem sobie uświadomiłem, że kurwa, może ona faktycznie miała rację i może to ja mam jakieś problemy ze sobą. Wiecie, o co chodzi, nie? Wodymku, możesz mi powiedzieć, skąd masz tą piękną koszulę biało-czarną z Agora Clothing, ale ją zamknęli już Agora Clothing. Szkoda, szkoda, szkoda. Kiedy kończy stream? No teraz już skończę, bo już trwa długo. Dzięki widzowie za streamka, super było, bardzo fajnie mi się z wami rozmawia.